Szybki Roman Biliński, kolejne szczegóły transferu Lewisa Hamiltona, niezwykła oferta dla Alexa Albona. O tym, ale nie tylko, dziś. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Jesteśmy po weekendzie wyścigowym dla Romana Bilińskiego, bo ścigał się w trzeciej już rundzie serii Formula Regional Oceania Championship. No i tam po raz kolejny spisał się świetnie, nie zszedł z podium ani razu. W pierwszych kwalifikacjach wywalczył pole position, to już Wam mówiłem o tym i ten wyścig wygrał. W drugich kwalifikacjach znów był najszybszy. Potem przyszedł czas na wyścig numer dwa, do którego startuje się w odwróconej kolejności z pierwszego wyścigu. Na Hampton Park zdołał awansować z ósmego na trzecie miejsce, co i tak jest bardzo dobrym wynikiem, bo na tym torze dość trudno wyprzedzać. Także już miał dwa podia, przystępował do ostatniego wyścigu i startował do niego z pole position. Niestety na starcie było dobrze, ale w pierwszym zakręcie mocno przyblokował koła, stracił to pierwsze miejsce i już potem nie był w stanie odzyskać go, dojechał na pozycję numer dwa, ale ogólnie przez cały weekend powiększył swoją przewagę w klasyfikacji generalnej, którą możecie teraz widzieć. No i wygląda na to, że na dwie rundy przed końcem jest bardzo bliski zapewnienia sobie mistrzostwa tej serii, co by było naprawdę dużym osiągnięciem dla zawodnika M dwa Competition. Oczywiście trzymamy kciuki, kolejna runda już za tydzień. Oczywiście będziemy to wszystko śledzić na powrót Roberta kropka p l. Brawo dla Romana, bo naprawdę ciśnie i pokazuje, że jest mega, mega szybki. No i teraz tylko przełożyć to na Frekę, czyli na tą jego główną serię w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jeżeli mowa o Polakach, to warto wspomnieć o tym, że Borys Łyżeń oraz Jan Przyrowski zostali włączeni do Orlen Teamu, do Akademii Orlen, czyli będą wspierani przez polski koncern w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jan Przyrowski oczywiście będzie jeździł w hiszpańskiej Formule cztery, Borys Łyżeń będzie jeździł w kartingu, w kartingowych mistrzostwach Europy, świata oraz w y, różnych seriach, między innymi W S K Masters, które odbywają się we Włoszech. Brawa dla obu, gratulacje, no i brawa też dla Orlenu za wspieranie kolejnych kierowców, no oby to wszystko przełożyło się na świetne wyniki i na dalszy rozwój w motorsportowej karierze. Słuchajcie, wychodzą kolejne informacje, kolejne fakty dotyczące transferu Lewisa Hamiltona do Ferrari. O niektórych już mówiłem, ale warto dopowiedzieć i no, przekazać też nowe doniesienia dotyczące na przykład finansów. Lewis Hamilton miał mieć zaproponowany kontrakt przez Ferrari na początku ubiegłego roku w wysokości pięćdziesięciu milionów dolarów. Nie była to kwota satysfakcjonująca dla niego, czy nie była to kwota na tyle przekonująca, aby porzucić Mercedesa, czyli zespół, w którym jest od jedenastu lat, i przejść do Ferrari, czyniąc tę sprawę największym, czy jednym z największych transferów w historii Formuły jeden. Potem podpisał kontrakt z Mercedesem podpisał kontrakt, w, w ramach którego zarabia około czterdziestu czterech milionów dolarów rocznie. No tylko, że ten kontrakt Lewis chciał trzyletni, Mercedes mógł mu zaproponować tylko jeden plus jeden i tam do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku były pewne klauzule wyjścia z tego kontraktu. Gdy Lewis miał zostać ambasadorem Mercedesa do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, przepraszam, wówczas na to nie zgodziła, nie zgodził się zarząd Mercedesa, co też mogło mieć pewien wpływ na decyzję Hamiltona. Ostatecznie John Elkann przebił swoją ofertę i przebił ją bardzo, bardzo hojnie. Według doniesień portalu Sportune, Lewis Hamilton może dostać, czy z Ferrari może wypłynąć w ramach tego transferu, w ramach tego przejścia Lewisa Hamiltona do nich nawet czterysta czterdzieści sześć milionów dolarów. Tak, tak, nie pomyliłem się. czterysta czterdzieści sześć milionów dolarów. To jest zawrotna kwota, ale to nie jest tak, że wszystko dostanie Lewis Hamilton. Ma zarabiać Lewis około osiemdziesięciu siedmiu milionów dolarów rocznie. Przy czym połowa tej kwoty ma iść na konto jego fundacji, jego organizacji Mission czterdzieści cztery, czy Mission czterdzieści cztery. To jest taka organizacja, która pomaga młodzieży, dzieciom z nieuprzywilejowanych środowisk, czyli generalnie z biedniejszych środowisk, które no, nie mają takiego dostępu do edukacji, do wykształcenia, do sportu i tak dalej, jak inne środowiska. Szczytna organizacja i Lewis bardzo mocno ją wspiera. No i tu John Elkann miał zaproponować podwójny deal. Nie dość, że połowa tej kwoty dla Lewisa Hamiltona, czyli mniej więcej zarabiał będzie tyle dla czysto, że tak powiem, na rękę, ile miał zarabiać w Mercedesie, ale drugie tyle będzie dostawała właśnie jego organizacja Mission czterdzieści cztery. Dodatkowo jeszcze, jakby tego było mało, Elkann, John Elkann, prezydent Ferrari, miał zobligować się do inwestycji spółki Exor, czyli no spółki powiedzmy podległej jemu w ramach koncernu Fiata, która to zainwestuje właśnie w Mission czterdzieści cztery, czy stworzy taki, taki wspólny fundusz w tę organizację Lewisa Hamiltona w kwocie dwustu siedemdziesięciu dwóch milionów dolarów. dwustu siedemdziesięciu dwóch milionów dolarów. I oczywiście Lewis Hamilton zostanie ambasadorem Exora, zostanie ambasadorem tej swojej organizacji. To ma być taki wspólny projekt, w który ćwierć miliarda dolarów włoży Ferrari. Ponad ćwierć miliarda dolarów. No i ostatecznie robi się z tego prawie pół miliarda dolarów, czyli czterysta czterdzieści sześć milionów dolarów. Zawrotna kwota, oczywiście nie wiemy, czy to w stu procentach prawdziwa kwota, czy rzeczywiście takie sumy gdzieś tam w związku z tym transferem mają iść, natomiast no, są to potężne pieniądze, które mogły rzeczywiście skupić, ym, skusić Lewisa Hamiltona, aby zmienił barwy. Podobno jeszcze, tutaj wszystko mamy jako podobno, Lewis Hamilton nie był zadowolony z rozwoju bolidu i nie był jedyny w tym, w Mercedesie, który no nie był zadowolony z tej koncepcji. Myślał, uważał, że Mercedes powinien iść w inną stronę, natomiast Mercedes upierał się w związku z wprowadzeniem tego efektu przyziemnego na jedną koncepcję. No i Lewis nie był zadowolony z tej koncepcji, no i w związku z tym z wyników, jakie ta koncepcja osiągała, a może odwrotnie, z wyników, a potem też z koncepcji. Nie był jedynym, podobno inżynier do spraw wydajności, dyrektor do spraw wydajności Mercedesa podzielał jego zdanie i razem byli trochę w opozycji do dyrektora technicznego oraz do Toto Wolffa. No i właśnie ten dyrektor techniczny do spraw rozwoju, do spraw osiągów bolidu, Loic Serra, ma przejść razem z Lewisem Hamiltonem do Ferrari. I na tym ta giełda nazwisk się ma nie kończyć. Podobno ma, mają ściągnąć ze sobą również innych inżynierów, techników Mercedesa właśnie do Ferrari. Fred Vasseur bardzo mocno się zbroi, żeby ten projekt Ferrari dwa tysiące dwudziesty piąty i sześć był jak najmocniejszy. No ale też powstaje pytanie o innych, że tak powiem, pracowników i chyba nie wyobrażamy sobie, żeby Lewis Hamilton przeszedł bez Bono, bez Petera Bonningtona, czyli jego inżyniera wyścigowego, który wielokrotnie łagodził temperament Lewisa, sprawiał, że te komunikaty Lewisa no, potem zamieniał je w złoto, czyli w wyniki. Potrafił Lewisa Hamiltona odpowiednio naprowadzić, znosił dobrze jego krytykę i był takim, powiedzmy, głosem spokoju, gdy Lewis tracił nerwy. Szczerze powiem, nie wyobrażam sobie współpracy Lewisa Hamiltona z tymi asami z Ferrari, którzy są słynni, ale raczej nie z tego, że dobrze ogarnia-, ogarniają sytuację i o ile, no nie wiem, mógłby przejąć Carlos, menadżera, <clears throat> przepraszam, dyrektora, inżyniera wyścigowego Carlosa Sainza Lewis Hamilton, to nawet on, no nie, nie, to nie są te standardy, do których Lewis był przyzwyczajony, więc ja sobie nie wyobrażam przejścia Petera Bon-, nie przejścia Petera Bonningtona do Ferrari. Zresztą Toto Wolff już się o tym wypowiedział i no, stwierdził, że będą rozmowy, będą dyskusje, to jest coś, co na pewno musi zostać przeanalizowane w najbliższych miesiącach, czy Peter Bonnington też przejdzie razem z Lewisem Hamiltonem do Ferrari. Myślę, że Lewis mógł po prostu em, negocjować, e, że dobra, słuchajcie, przechodzę, ale wybieram sobie em, inżyniera i stawiam na Bono. Oczywiście on o tym nie wie i tutaj Peter Bonnington miał się dowiedzieć od Toto Wolffa dość późno o tym całym transferze Lewisa Hamiltona, ale myślę, że Lewis gdzieś tam mógł już swoje wici rozpuścić i, i może teraz pracować nad Bonningtonem, żeby on razem z nim do Ferrari przeszedł. Słuchajcie, to może nie być koniec ciekawych transferów w Formule jeden, bo pojawiły się informacje, że Alex Albon może wrócić do Red Bulla. Ba, pojawiły się informacje nawet, że, i tu Peter Windsor przekazuje, brytyjski dziennikarz Formuły jeden przekazuje takie wieści, że już Red Bull zaproponował trzyletni kontrakt Alexowi Albonowi. Przypomnijmy, Alex Albon to trzeci zawodnik Formuły dwa w sezonie dwa tysiące osiemnastym. Przeszedł do, wtedy to już chyba, to jeszcze było chyba Toro Rosso. W tym Toro Rosso pojeździł pół sezonu i zastąpił Pierre'a Gasly. No i przez półtora sezonu jeździł, ale nie osiągał jakichś rewelacyjnych wyników i po sezonie dwa tysiące dwudziestym z Formuły jeden musiał odejść, musiał sobie zrobić przerwę, jeździł w D T M-ie.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wrócił do Williamsa i w tym Williamsie spisuje się świetnie i ma bardzo dobre notowania. Jest uznawany za jednego z takich stabilniejszych, pewniejszych zawodników, którzy to mogą, e, w-, no, stanowić taki solidny trzon jednej z ekip. No ale czy byłby w stanie wrócić do Red Bulla? Podobno to jest deal, któremu nie da się odmówić. To jest trzyletnia umowa, intratna umowa, no i rzeczywiście biorąc pod uwagę to, że teraz walczy o punkty w Williamsie, no to tam walczyłby o podia w Red Bullu, no bo trudno się spodziewać, że Red Bull od dwa tysiące dwudziestego piątego roku miałby być zespołem słabym. Dlatego jest to naprawdę ciekawa informacja i no, zastanowimy się, zobaczymy, czy jest to możliwe, aby Alex Albon przeszedł. Myślę, że ten sezon będzie, e, w-, już decydujący i szybko się o tym dowiemy, czy Alex Albon przechodzi do Red Bulla, czy wraca do Red Bulla, mm, czy nie. Jak myślicie, powinien przejść? Jest taka możliwość, czy raczej widzielibyście w, w Red Bullu kogoś innego? Em, Daniel Ricciardo, tutaj Helmut Marko mówi do Mercedesa, hola hola, on jest nasz, ma wieloletni kontrakt, nie zgarniecie go i nie zastąpicie Hamiltona właśnie Danielem Ricciardo. Czy to Daniel Ricciardo miałby być partnerem Maxa Verstappena ponownie? Będzie to jeden z, jeden z ciekawych elementów tego sezonu ogórkowego, czy te, tego sezonu transferowego w Formule jeden. Na koniec, słuchajcie, informacja o prezentacjach, bo dzisiaj mamy je dwie. Dwie. Po pierwsze, piętnasta czterdzieści prezentacja zespołu Williams. Zobaczymy, co pokażą. O godzinie dwudziestej prezentacja Stake F jeden Team, czyli Saubera. No i tutaj też będziemy ciekawi, bo może się mocno zmienić kolorystyka tego auta. O tych prezentacjach, o tym, jak wyglądały zaprezentowane przez nich bolidy, dowiecie się jutro rano z vloga. Zapraszam serdecznie na kanał. A póki co dziękuję. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek przy subskrypcji, żeby przychodziły Wam powiadomienia. No i też zachęcam do komentowania. Co sądzicie o tych kwotach, które padają w kontekście Lewisa Hamiltona? Czy Alex Albon może wrócić do Red Bulla? No i dajcie też znać po dzisiejszych prezentacjach, jak Wam się te bolidy podobają. Dziękuję za wspieranie kanału na Tipply, na Patronite, na Buy Coffee i na YouTubie i do zobaczenia prawdopodobnie jutro. Trzymajcie się. Cześć!